Tworzenie i prowadzenie podcastów rozdział 1, Wprowadzenie do podcastingu 1.1 Historia podcastingu. Zagadnienia 1.1.1 Początki i narodziny podcastingu. 1.1.2 Termin podcast. 1.1.3 Wczesne lata podcastingu. 1.1.4 Rozwój i popularyzacja. 1.1.5 Wzrost popularności i profesjonalizacja. 1.1.6 Przyszłość podcastingu. Tytuł znak podkreślenia tekst. Od 2000 do 2003, podcasting zaczął się rozwijać w początkach XXI wieku. W 2000 roku Tristan Louis zaproponował koncepcję załączników plików w kanałach RSS, co położyło fundamenty pod technologię, która miała umożliwić podcasting. W 2001 roku Dave Winer, jeden z pionierów RSS, stworzył oprogramowanie umożliwiające przesyłanie plików multimedialnych za pomocą RSS. 2003 Adam Curry, były VJ MTV, stworzył prototyp aplikacji o nazwie iPodder, która automatycznie pobierała pliki audio z kanałów RSS na urządzenia iPod. To był kluczowy krok w rozwoju podcastingu, umożliwiający łatwe dystrybucję treści audio. 1.1.2 Termin podcast 2004, Ben Hammersley, brytyjski dziennikarz, po raz pierwszy użył terminu podcasting w artykule dla The Guardian. W tym czasie coraz więcej osób zaczęło tworzyć i udostępniać swoje własne audycje dźwiękowe w formie plików MP3, które można było pobrać z internetu. 2004, Christopher Lydon, były dziennikarz radiowy, uruchomił jeden z pierwszych podcastów o nazwie Open Source, który stał się popularny w kręgach akademickich i intelektualnych. Podcast ten skupiał się na wywiadach z myślicielami i autorami na różne tematy społeczne i kulturalne. 1.1.3 Wczesne lata podcastingu od 2004 do 2005, podcasting zyskiwał na popularności, a coraz więcej osób i organizacji zaczęło tworzyć swoje własne programy. W 2005 roku Steve Jobs ogłosił na konferencji Apple Worldwide Developers Conference, WWDC, wprowadzenie obsługi podcastów do iTunes 4 września. Dzięki temu użytkownicy mogli łatwo subskrybować i synchronizować podcasty z iPodami, co przyczyniło się do gwałtownego wzrostu liczby słuchaczy. 2005. Podcasting stał się bardziej dostępny dzięki integracji z iTunes. W tym samym roku powstała pierwsza konferencja poświęcona podcastingowi, Podcast and New Media Expo, później przemianowana na New Media Expo, NMX. Konferencja ta stała się ważnym wydarzeniem dla twórców i entuzjastów podcastów, umożliwiając wymianę doświadczeń i rozwój branży. 1.1.4 Rozwój i popularyzacja 2006. Podcasting zaczyna zdobywać uznanie w mainstreamowych mediach. BBC uruchomiło swoje własne podcasty, oferując programy radiowe do pobrania. To był ważny krok, który pokazał, że podcasting może być wartościowym medium także dla dużych organizacji medialnych. 2007. Zorganizowano pierwsze rozdanie nagród podcastowych, The Podcast Awards, które miały na celu uhonorowanie najlepszych twórców w różnych kategoriach. W tym samym roku Apple ogłosiło, że iTunes osiągnęło 100 milionów subskrypcji podcastów. 1.1.5 Wzrost popularności i profesjonalizacja 2012. Pojawienie się podcastu serial stworzonego przez Sarah Koenig i Julie Snyder z This American Life przyciągnęło ogromną uwagę. Serial stał się fenomenem kulturowym, zdobywając miliony słuchaczy na całym świecie.
Był to moment, który przyczynił się do renesansu podcastingu, pokazując, że format ten ma ogromny potencjał narracyjny i może przyciągać szeroką publiczność. 2014. Wzrost popularności podcastów sprawił, że pojawiły się nowe platformy i usługi dedykowane temu medium. Platformy takie jak Patreon umożliwiły twórcom podcastów monetyzację swojej pracy poprzez bezpośrednie wsparcie od słuchaczy. Współczesny podcasting. 1.1.5 Wzrost popularności i profesjonalizacja 2017. Popularność podcastów nadal rosła, a coraz więcej firm inwestowało w produkcję profesjonalnych podcastów. Spotify, jedna z największych platform streamingowych na świecie, ogłosiła plany wprowadzenia obsługi podcastów, co otworzyło nowe możliwości dystrybucji dla twórców. 2019. Spotify przeznaczyło setki milionów dolarów na zakup firm podcastingowych, takich jak Gimlet Media, Anchor i Parcast. To pokazuje, jak ważnym elementem strategii biznesowej stał się podcasting dla dużych graczy w branży mediów. W tym samym roku Apple ogłosiło, że na platformie Apple Podcasts dostępnych jest ponad 750 000 aktywnych podcastów. 2020. Pandemia COVID-19 miała znaczący wpływ na konsumpcję mediów, w tym podcastów. Wielu twórców zauważyło wzrost liczby słuchaczy, a podcasty stały się ważnym źródłem informacji, rozrywki i wsparcia społecznego w trudnych czasach. 1.1.6 Przyszłość podcastingu. Podcasting nadal ewoluuje, a technologia i formaty podcastów ciągle się rozwijają. Wprowadzenie transkrypcji, lepsza integracja z mediami społecznościowymi i rozwój sztucznej inteligencji otwierają nowe możliwości dla twórców i słuchaczy. Podcasty stają się coraz bardziej interaktywne i dostępne, a ich przyszłość wygląda obiecująco w kontekście rosnącej popularności treści na żądanie. Tworzenie i prowadzenie podcastów rozdział 1, Wprowadzenie do podcastingu 1.1 Historia podcastingu.